No poszedł ten pies, poszedł. <gasps> Piłę ma. Super pies. Ojej.
Ojejku, a ja nawet nie prosiłam. Ale wiesz, że jak... Czekaj.
Dobra, daj mi.
Chodzi mi o to, że jak ja rzucę, to daleko nie poleci.
No. Aha. Zabozna cię zrobiła. Tak to jest właśnie. Tak to jest z babami. Robią was zabozna.
<laughs> Dała się zrobić.
Dobra. Witajcie, kochani. Dzisiaj omawiamy sobie sytuację. Omawiamy sobie sytuację yy,
Zdrowotną.
zdrowotną naszej Birminy. Patrz, co ona robi, wydziwio. Mąż kasztana.
Zakończyliśmy na tym, że Birma yy, została skierowana na posiew.
Na tak, badanie moczu na posiew, czy posiew na badanie moczu.
No.
<laughs> Jakoś tak. <laughs> Strzykawa, tak jest.
Strzykawa do brzucha i dawaj te siury.
No to już mówiliśmy to wcześniej. Yy, mamy wyniki, znaczy mieliśmy już wcześniej te wyniki yy, z tego posiewu i nie ma żadnych bakterii. Czyli jest git. To nam się udało. <laughs> Przynajmniej tyle.
Ale
Ale niestety ten białkomocz yy, no, był na wysokim poziomie i niestety musiała dos... Znaczy...
Birma dostaje teraz tabletki na ciśnienie.
O, właśnie. Brawo. Nie umiem się wygodać, bo patrza, co ona robi.
Tak. Psie tabletki na ciśnienie.
Bo mi coś tu dzisiaj żarła, ta psina. Właśnie i coś kombinuje znowu. Halo? Co ty kombinujesz? Hm?
Komuś na pewno przysmaki spadły. Na pewno haczyk jest wyczesany.
Hachi był czasami.
Nie wiem, tak twierdzę.
Tak twierdzisz. No i dobra. No patrz, no. Nie nagrosz, nie nagrosz tego. I tak. I dostaję tabletki na ciśnienie. Jak stary w sumie.
No.
<laughs> I...
I dwa tygodnie, i po dwóch tygodniach mieliśmy się zgłosić znowu na badanie moczu.
I
No i te dwa tygodnie minęły wczoraj.
tak. I daliśmy znowu mocz do badań i jest lepiej. Czyli spadło mocno, mocno, nie wiem jeszcze jak mocno, bo mają przysłać na maila <laughs> wyniki. Sobie porównamy. To o, sobie porównacie wszyscy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Podobno spadły ten, te białko w tym moczu, więc jest lepiej. No i w tym momencie mamy nie dawać już pół tabletki, tylko jedną czwartą. I zobaczymy po trzech tygodniach znowu, zrobimy edita. Po trzech tygodniach mamy znowu się zgłosić na badanie moczu z tym, tym i, i zobaczymy, czy się utrzymuje na tym poziomie, czy jest gorzej, czy jest lepiej.
Na pewno.
Także będziemy widzieć wtedy. A dzisiaj przedstawimy wam po prostu te wyniki, jakie na ten moment mamy. No i zobaczycie, co jest, Mordko, co się cieszysz?
No tak się chichram.
Powiedz, co jeszcze zmieniliśmy.
Ze mną nie jesteś taki gadatliwy.
Już proszę przestać tutaj wyciągać y, brudy z naszego związku.
Ale tak jest, tak jest.
Dobrze, proszę powiedzieć, co tu się zmieniło jeszcze u Birmy.
Nic się już nie zmieniło.
Zmieniło się jeszcze coś. Coś kupiliśmy nowego.
A, zmieniło się, no bo znowu się wystraszyliśmy, że to nasza wina, że Birma ma to białko w moczu i z, znaczy może nie, że zrezygnowaliśmy, ale y, eksperyment. Kupiliśmy karmę mokrą typowo dla piesków z chorobami nerek, która ma jeszcze mniejszą zawartość białka niż ta, którą ona je teraz.
Tak.
No, tylko żeśmy się z Szymonem nie zgrali i ja zamówiłam y, ile? trzydzieści, ile? dziesięć, y, osiemnaście kilogramów mokrej karmy tej starej, a Szymon zamówił ile?
dwanaście chyba.
dwanaście później po mnie. I teraz Szymona przyszło, dzisiaj przyszło moje, także Birma będzie miała taką furę żarcia.
<laughs>
No. No i tyle się zmieniło. Przy suchej karmie zostajemy, bo porównaliśmy sobie składy
I co?
karm renal i ten, i okazało się, że ta karma, którą Birma je teraz, ma lepsze parametry dla nerkowców niż, niż typowo y, karma renal.
Dokładnie.
Z, a nie będę mówić firmy.
No nie mówimy. Yy, I co jeszcze?
Nie mówimy. I co jeszcze? Nie wiem, co jeszcze.
Birma żre patyk.
Birma żre patyk, a ja i tak jeszcze piszę.
Proszę bardzo.
Co? Patyczek jest ważniejszy?
No.
Chcesz?
Znowu za błazna ją robisz. Birma, twoje. No dawaj.
Nie, zaboza to jest ćwiczenie czujności.
Aha. Nie udało mi się. Zostaw, nie wolno. Patyk jest B. Piłeczka, tak jest. Coś znalazła?
Nic, szukam szczęścia.
<laughs> Prędzej to ty kupa tu znajdziesz. <laughs> Birminka. Chodź no tu, mordo. Chodź no tu do nas, tak. Su...